Dzień dobry Państwu, Kamil Klimczak, witam po raz kolejny na kanale Chrobry Szlak. Tak jak zapowiadaliśmy wcześniej, w związku z tymi nadzwyczajnymi środkami, z nadzwyczajną sytuacją, kontynuujemy działalność w takiej formie wywiadów, rozmów na odległość za pomocą różnych środków komunikacji elektronicznej. I dzisiaj moim i Państwa gościem jest ksiądz prałat Roman Kneblewski. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Księży,
Serdecznie witam.
witam serdecznie również. Tak naprawdę można zatytułować ten nasz dzisiejszy program Kościół w czasach epidemii, bo taką mamy sytuację i ten Kościół jest dzisiaj, postawa Kościoła, wiernych hierarchów jest szeroko komentowana. Natomiast ja bym zaczął właśnie od pytania, jaka powinna być zdaniem księdza rola Kościoła w trakcie epidemii, bo to nie jest pierwsza przecież zaraza w ciągu 2000 lat chrześcijaństwa.
Oczywiście, no mamy piękne przykłady przecież tak z historii Kościoła odważnych kapłanów, którzy nieśli Pana Jezusa i krzepili, tak? No jeszcze nie słyszałem o takim przypadku, żeby przyjmując komunię świętą do ust na przykład, ktoś się rzeczywiście zaraził, żeby się coś złego stało. To jest po prostu oznaką, że jeżeli ludzie się boją tego, jest to oznaką przede wszystkim małej wiary, ponieważ no, Pan Jezus nie zaraża, przeciwnie leczy, tak? I oczywiście należy środki ostrożności zachować, no ale bez przesady, nie dawać się ponieść. Ta komunia na rękę to jest jakieś jedno wielkie nieporozumienie, bo to nie tylko oznacza, to nie tylko prowadzi do, nie mówię zamierzonej, ale nawet niezawinionej profanacji, bo drobiny eucharystyczne, w każdej drobinie jest cały Pan Jezus. Potem pozostają na ręce przyklejone tam jakoś i tak dalej. Były ćwiczenia, były takie robione testy w rękawiczkach czarnych na przykład na hostii niekonsekrowanej oczywiście, tak? I zawsze pozostawało tam ileś drobin. No i co potem? I tymi rękami to tam dotykamy tego, ćmego, tu się podrapie, ktoś tam sobie coś innego podłubie i tak dalej. No to jest profanacja po prostu, tak? I poza tym o wiele bezpieczniejsza, bardziej higieniczna jest komunia święta właśnie do ust. Ksiądz ma umyte ręce, a przynajmniej powinien mieć. Ja zawsze myję ręce przedtem, a teraz jeszcze dezynfekuję w zakrystii i Przy ostrożnym komunikowaniu mnie się tam to tylko może parę razy za młodu, jak byłem diakonem jeszcze, czy tam początkującym księdzem mi się zdarzyło, że tam, ale to jeszcze taka osoba jakaś tam jakby no wręcz aż chciała oblizać, tak powiedzmy palce, ale od lat już wielu, od wielu, wielu lat ani razu jeszcze mi się nie zdarzyło, żebym dotknął palcem czyjejś śliny, tak? To jest bardzo bezpieczny sposób komunikowania. Natomiast te ręce, na których aż roi się od rozmaitych bakterii, właśnie niosą większe niebezpieczeństwo. Także zresztą nawet od tej strony praktycznej, higienicznej lepiej jest komunikować do ust. No ja odprawiałem mszę świętą oczywiście w klasycznym rycie rzymskim w niedzielę teraz u siebie w kościele. No i tylko, no tam zresztą ci, którzy przychodzą na mszę świętą wszechczasów, no to tam nikt z nich, nikomu z nich by nie przyszło na myśl nawet ręki wyciągać, tak? Bezpiecznie, elegancko wykomunikowałem, tak jak Pan Bóg przykazał, z szacunkiem i czcią wobec Chrystusa Eucharystycznego, a jednocześnie na tyle, na ile to możliwe, w miarę bezpiecznie, tak? O, takie jest moje zdanie przynajmniej na temat tego.
A no właśnie, a wśród biskupów jest rozdźwięk, bo chociażby tutaj w diecezji łódzkiej, no arcybiskup Ryś, no nie, może nie powiem, że tak przymusza wprost do komunii na rękę, ale to widać między wierszami i w wielu parafiach niestety, niestety była udzielana komunia tylko na rękę, a na drugim biegunie mamy arcybiskupa Dzięgę, który apeluje właśnie, żeby się nie bać.
No, wspaniały biskup. Wspaniały biskup. No a nie do moich zadań należy komentować wypowiedzi, prawda, arcybiskupa Rysia. No to do mnie nie należy, więc nie chcę tego komentować, w ogóle nie chcę się wypowiadać na temat. Natomiast powiem, że ksiądz arcybiskup Dzięga daje wspaniałe świadectwo i jest właśnie takim dobrym pasterzem.
No, myślę, że o tym świadczy to, co napisał niejaki pan Waldemar Kuczyński, który stwierdził, że ten hierarcha stwarza zagrożenie dla zdrowia i życia ludzi i że powinna się nim zająć prokuratura. W ogóle bardzo ciekawy, bardzo, bardzo ciekawe są te poglądy, że wirus grasuje tylko chyba tak mi się czasem zdaje.
W kościele tylko, tak. W kościele najbardziej.
Tak. Mamy teraz setki.
Bo w supermarketach na przykład innych tam to on jest nieaktywny, ale w kościele się aktywizuje wyjątkowo, tak.
No tak, bo mamy teraz, mam wrażenie, że mamy teraz setki, po prostu wysyp mamy epidemiologów i to nawet ja sam zauważyłem, kiedy wrzuciłem na swój prywatny Facebook taką nakładkę, że w niedzielę idę do kościoła, to pojawiło się kilku takich domorosłych epidemiologów, krzycząc, że to niemoralne, nieodpowiedzialne i egoistyczne.
Zawsze ludzie dawniej w chwilach zagrożeń jakichś wielkich właśnie udawali się do kościołów, tak? No i to jest droga człowieka rzeczywiście wierzącego.
No, a tu z kolei się pojawiają też różne głosy, żeby w ogóle zamknąć kościoły. I tu no, i trudno mi to w ogóle jakoś skomentować. I tu nawet tacy ludzie, którzy uchodzą, powiedzmy uchodzą za katolików, są takie teksty, że tutaj na takim portalu Adeste nawet w ogóle coś bardzo dziwnego. Tutaj ten autor tego tekstu zestawia pozostawienie otwartych kościołów, sprawowanie tam mszy świętej z takimi przykładami, jak to jacyś zielonoświątkowcy, prawda, poskramiali węże i zostali ukąszeni, zmarli, czy też poszli na 40 dni tylko z Biblią i nie wrócili. No to myślę, że to pewien w ogóle brak wyczucia.
Nie, no to jest nadinterpretacja i w ogóle jakiś abuzus tam. Nie, no to nie tak jest.
Kontynuując jeszcze ten temat, też mam wrażenie, ja mam taką obawę, czy te takie zwyczaje typu właśnie komunia na rękę, typu takie, oczywiście ta dyspensa jest w wielu miejscach słuszna, natomiast tutaj jest taka histeria medialna rozszerzająca tą dyspensę na wszystkich praktycznie. No a co jeżeli na przykład ktoś nie czuje obawy zakażenia? No to cóż, on pod dyspensę nie podpada, ale czy to nie jest tak, że epidemia minie, miną te środki nadzwyczajne, komunia na rękę pozostanie i zmniejszona frekwencja pozostanie w kościołach?
Obawiam się rzeczy najgorszej, jaka może się przydarzyć. Mianowicie, że po tych wszystkich dyspensach wierni zaczną sobie udzielać dyspensy od zbawienia, a to by było tragiczne. Tak?
No, jest to bardzo prawdopodobne <laughs> chyba. Mamy oczywiście też taki inny chwalebny przykład. Ja chciałem to przytoczyć, bo ten ksiądz został niemalże zlinczowany medialnie. Otóż proboszcz parafii gdzieś tam z Lubelszczyzny, to już zniknęło, ale mam takiego screena.
Tak.
On to co prawda zamieścił chyba już po ogłoszeniu, a przed wprowadzeniem tych nadzwyczajnych obostrzeń.
Tak. Tak.
Tu zacytuję, może tu Państwo wyświetlę ten screen, że gdy przytacza ten przykład, że zachęca do przychodzenia do kościoła, że w tym czasie Wielkiego Postu ta epidemia, należy ją potraktować również w wymiarze duchowym i przytacza ten przykład, że pielgrzymka warszawska na Jasną Górę się właśnie narodziła z tego, że w 1711 roku poszli warszawiacy prosić o odwrócenie epidemii.
Tak?
No to akurat była dżuma. I właśnie stąd, i właśnie ta pielgrzymka okazała się skuteczna i w następnym roku już była pielgrzymka dziękczynna. No a ten ksiądz oczywiście został zlinczowany, że jak on może nawoływać wiernych do przychodzenia do kościoła.
No to tak, to przecież jest znany przypadek z II wojny światowej, tak? Ksiądz proboszcz w jakiejś tam miasteczku, miejscowości tam oddalonej bodajże 70 kilometrów od Warszawy, już w tej chwili nie pamiętam nazwy tej miejscowości, chyba że sobie tam tutaj zaraz wyświetlę i przypomnę, jeżeli się uda. Zarządził po prostu, jak wybuchła wojna od razu, zarządził codzienne wystawienie, codziennie wystawiał Najświętszy Sakrament i przed wystawionym Najświętszym Sakramentem razem z wiernymi, których stopniowo przybywało, odmawiał część różańca. I proszę sobie wyobrazić, że od początku do końca okupacji w tej jednej, jedynej miejscowości w Polsce, bo Niemcy docierali konno nawet do jakichś tam trudno dostępnych terenów, wszystko przetrząsali. A w tej jedynej, jednej miejscowości nie było w ciągu całego czasu ani jednego, ani pół, ani ćwierć Niemca, a wszyscy, którzy gdzieś tam na froncie się znaleźli, wracali cali i zdrowi. No to jest... I też można było wówczas mówić, a po co te nabożeństwa w kościele? Możemy się duchowo tylko łączyć, po co to narażanie ludzi, przecież jak bomba spadnie akurat na kościół, to wszyscy ci, którzy tam będą, zginą, a jak Niemcy wejdą, to zrobią łapankę bardzo prosto, łatwo, bo znajdą ludzi w kościele. No można by różne argumenty dawać, ale nie tak rozumuje człowiek wiary, a tam wiara właśnie ich ocaliła w tej miejscowości.
No i tu chyba nie tyle powiedziałbym, że może dzisiaj brakuje tej wiary, ale też oczywiście ten wirus nie jest sprawą, którą można kompletnie zbagatelizować, ale takie są głosy, że często ludzie przykładają te takie wizje katastroficzne jakieś z książek, z kinematografii, jakby to była właśnie jakaś, nie wiem, dżuma czy inna tego typu choroba, że tu zaraz trupy się zaczną słać na ulicach, że trzeba się zabarykadować w domu.
Dziwne podejście, jakby takie podejście, że tu żyliśmy przez, to nawet arcybiskup Gądecki mówił, że żyliśmy w takim przeświadczeniu, że już nic się nie może zdarzyć, że będzie tylko powszechny dobrobyt i spokój, a tu nagle okazuje się, że jednak przyroda, wirusy i inne drobnoustroje nas potrafią jeszcze zaskoczyć.
Tak, no oczywiście, że tak. No. No tak można by powiedzieć, że droga do nieba to tam wskazać na <laughs> odpowiedni kierunek, prawda, azymut nabrać. Tu się nie spodziewać, że kiedykolwiek na ziemi będzie raj. Tak? Raj był i się skończył. Teraz idziemy w mozole, zmierzamy do tego raju, który jest w niebie. I tu na ziemi nie powinniśmy budować czegoś wiecznie trwałego.
No to raj na ziemi chcieli zaprowadzić osobnicy spod czerwonego sztandaru.
No, jedni i drudzy chcieli. To się, zresztą ja zawsze mówię, że to jest jeden AIDS o dwóch nieznacznie, ale to naprawdę nieznacznie różniących się modyfikacjach wirusa HIV. To znaczy ten AIDS to jest zarówno sowiecki komunizm, jak i hitlerowski nazizm. To jest właśnie jedno to samo, to jest jeden ustrój. Skrajnie lewicowe, tak? To jest taki totalitarny, bezbożny socjalizm. W jednym i w drugim przypadku. Różni się tam nieznacznie paradygmatami tylko. Także takie mówienie na przykład jakiejś tam skrajnej prawicy czy coś takiego to jest totalna bzdura. Nie ma czegoś takiego. Prawica w ogóle nie może być skrajna, ponieważ jest konserwatywna, tradycyjna i organiczna. Tam się nic skrajnego nie dzieje. Znaczy może być czysta prawica. Ja na przykład mówię, że ode mnie na prawo już jest tylko ściana, tak? Ale to jest inna rzecz, to nie jest skrajność żadna. Natomiast skrajna jest natury swojej lewica, doprowadzająca do kolejnych rewolucji, które niszczą człowieka, rodziny, niszczą świat, tak? Więc to jest, no oni chcieli raj na ziemi zaprowadzić, no i obiecywali, prawda? Tam jeden obiecywał 1000-letnią szczęśliwą Rzeszę, drudzy obiecywali, że w 70 roku ubiegłego stulecia już nie będzie pieniędzy, bo każdy będzie społeczeństwo tak wychowane, że ta babcia w chustce tam taka rosyjska wejdzie do jubilera i tylko tyle weźmie złotych zegarków, ile potrzebuje, więcej nie, bo i po co, prawda? Tak, takie tam bzdury były opowiadane. No i co z tego wyszło? To raj na ziemi zaprowadzili, ale ten raj to się nazywa z jednej strony Katyń, z drugiej Auschwitz-Birkenau, tak?
No tak, tak. Czy zdaniem księdza jest możliwy w ogóle, czy ktoś się poważy na to zrealizować te głosy i zrealizować taki wariant włoski, żeby tu wszystko pozamykać i zwłaszcza kościoły, a sklepy no, muszą pozostać otwarte, no bo przecież coś ludzie jeść muszą.
No, <laughs> to jest, to moim zdaniem to jest wszystko postawione na głowie, tak? Zresztą Włosi się obudzili za późno, tak? Bo ja absolutnie nie bagatelizuję, zaznaczam, tego wirusa, jak tak samo nie bagatelizuję żadnej normalnej grypy. Też ludzie umierają, tak? Tego nie należy bagatelizować, należy przedsięwziąć jakieś środki ostrożności, jak powiedzmy no, higiena przede wszystkim, tam regularne, jak najczęstsze mycie i dezynfekcja rąk, prawda? No jakoś unikać takiego niepotrzebnego zbliżenia jakiegoś tam, czy coś takiego tam. No ale to nie znaczy, żeby od razu zamykać kościoły na przykład. No jeżeli kościoły zostaną zamknięte, to ja to odbiorę bardzo boleśnie w każdym razie.
No, mówiłem o tych przykładach z 2000 lat chrześcijaństwa. Nie znam, znaczy inaczej, znamy wiele przykładów, gdzie kościoły były otwarte i dużo bardziej prymitywna medycyna epidemię zwalczyła.
Tak, no zresztą ja gdziekolwiek się znalazłem jako proboszcz, to zawsze jeżeli kościół był przede mną zamknięty, to ja go otwierałem. No z jednym wyjątkiem, w miasteczku krajeńskim, gdzie był okolony drzewami na takim wzgórzu. Tam nie było widać, co się dzieje, więc tam trzeba było już zamykać. Ale tak w ogóle, no to oczywiście. Zresztą mamy też przykład z Kościoła Wschodu. W Kościele Wschodu komunia święta jest w naszym odczuciu, to może być udzielana bardzo niehigienicznie i niebezpiecznie, bo tam jakaś taka ta eulogia, czy tam to jest podawane na takiej łyżeczce, tam na łyżeczce jest podawane to ciało i krew pańska, zdaje się, i tę łyżeczkę się do ust podaje każdemu po kolei. No i kiedyś tam ktoś się zapytał jednej takiej właśnie pani prawosławnej, czy się nie obawia, to była taka pani z rodziny białogwardyjskiej, z tradycjami na poziomie, czy się nie obawia zarażenia, tak każdemu do ust. Odpowiedziała na to, bo to pytanie było zadane przez też panią pewną. Proszę pani, jeżeli ktoś ma wiarę, jeżeli ktoś naprawdę wierzy, to jemu Komunia Święta nigdy nie zaszkodzi. I tak się zresztą w ciągu wieków działo. No nie było zarażania przez Komunię Świętą.
No więcej, no to jak już jesteśmy przy kościołach wschodu, no to teraz bodajże Kościół prawosławny Cypru, czyli w starszej semantyce schizmatycy, w nowszej semantyce bracia odłączeni, stwierdzili, że pogląd, że wirus może się szerzyć przez Komunię Świętą, jest bluźnierstwem.
No tak.
I to, co to dla większości katolików, i to nawet mam wrażenie dla tej części, która jeszcze wierzy i praktykuje, ale jest zarażona takim chyba duchem naturalizmu, no to jest coś niepojętego, to jest jakiś duch średniowiecza, oczywiście tego źle rozumianego średniowiecza.
No, nie lubię mówienia takiego o średniowieczu, bo średniowiecze jest taki worek pojemny, do którego różne epoki się wkłada, tak?
Mamy w ogóle wypaczone pojęcia są.
Ale pod mianem średniowiecza jest też wiek XII, XIII, który był najbardziej dynamicznym, najbardziej po prostu wspaniałym okresem w historii chrześcijańskiej Europy i świata Zachodu. Nie było drugiego takiego okresu. Od XII, a zwłaszcza XIII wiek, to był prawdziwy boom kulturalno-cywilizacyjny, tak? I przecież wszystko kwitło. Filozofia na najwyższym poziomie, potem to osiągnęła apogeum. Z tej filozofii dyscypliny szczegółowe się rozwijały. Powstawały uniwersytety, no w ogóle miejsca różne takie kulturalne, oświatowe. Następnie kwitła sztuka, architektura, przecież te katedry wspaniałe, które do dzisiaj wzbudzają podziw niesamowity, przeogromny, jakimiś środkami skromnymi były budowane, wznoszone, tak? I żadna z nich nie została dokończona. Dlaczego? Dlatego, że następne pokolenia już te po średniowieczu nie miały już takiego, jak to się mówi kolokwialnie, powera, żeby to dokończyć, tak? No, ale to był wspaniały okres w ogóle. Dlatego ja zawsze średniowiecze piszę z dużej, z wielkiego S, tak? Wielkie S. Przez wielkie S piszę średniowiecze, natomiast renesans czy odrodzenie piszę z małej litery.
No tu ja myślę, że jest pewien problem pojęciowy. No tu jest w ogóle pewien problem pojęciowy, że mamy wtłoczone pewne fałszywe pojęcia i tu się wtłacza.
Bo tam się... To oczywiście. Przecież tak zwane odrodzenie, tak zwane, tak? No to co tam odrodziło? Nic nie odrodziło, po prostu no, sztuka oczywiście kwitła, ale to było na przedłużeniu średniowiecza zresztą. Natomiast odrodzenie, czyli renesans, przyniosło humanizm, od którego zaczęła się cała nasza bieda. To była detronizacja Pana Boga. To człowiek siebie umieścił w centrum i na najwyższym tronie, a Pan Bóg, no, oczywiście w dalszym ciągu miał prawo egzystencji, ale gdzieś tak obok, trochę niżej, już nie tak centralnie, nie tak najwyższą wartością miał być, tak? To był antropocentryzm, tak? Który potem owocował wszelkimi innymi rewolucjami, bo to rewolucja humanistyczna, a potem były następne rewolucje, tak?
No to i właśnie wracając do punktu wyjścia, to chyba jest cały czas podzwonne tego właśnie odrodzenia, to o czym żeśmy mówili na początku.
Tak, oczywiście. To prowadziło w konsekwencji aż do powiedzmy tam no, przez te wszystkie rewolucje tam heretycką, prawda, filozoficzną, ale do tych, przez te krwawe rewolucje, jak pierwsze na wielką skalę ludobójstwo we Francji, które się dokonywało, tak? Którego dokonywali ci socjaliści tam w ramach rewolty antyfrancuskiej, no nie wiem dlaczego się francuską nazywa, antyfrancuska była. Antykatolicka, antyfrancuska, antyludzka w ogóle, nieludzka. Zbrodnie ludobójstwa się dokonywały, ale potem jeszcze następnie ta rewolucja kulturalna w latach 60. minionego stulecia, a i teraz nie wiem, czy już osiągnęliśmy dno, czy jeszcze można niżej spaść. No nie wyobrażam sobie w każdym razie. Ta rozgrywająca się na naszych oczach rewolucja obyczajowa, tak? No co to oznacza? Powszechną demoralizację, deprawację dzieci już od maleńkości. I że na to nie ma środków zaradczych. Osobiście byłbym za tym, żeby zastosować, jak te marsze tam się odbywają, coś takiego zdelegalizować i gdyby się nie chcieli rozejść, użyć środków bezpośredniego przymusu, bo tu chodzi o ratowanie naszych dzieci i młodzieży.
No właśnie taki projekt obywatelski się pojawi. Rozmawiałem w niedzielę z panią Kają Godek.
Tak.
No teraz te sprawy jakby pozostają z przyczyn oczywistych w zawieszeniu, ale kiedy już się sytuacja unormuje, to ma ruszyć zbiórka podpisów i myślę, że 100 tysięcy podpisów pod takim projektem bardzo łatwo będzie zebrać.
A też z panią, tak. Oby. Tak. Ja też tak sądzę zresztą.
No cóż, no to...
Przecież jednak większość chyba jeszcze w narodzie jest zdrowa, tylko najwyżej może nie wychyla się, nie odzywa się głośno, tak?
No i chyba nadszedł czas kryzysu, że trzeba się wychylić.
A to, co jest chore, to jest strasznie hałaśliwe.
No i właśnie może nadszedł czas, żeby się wychylać. No to ja może zakończę tak jak mówił jeden z moich profesorów, że każdy dobry wykład powinien mieć przynajmniej jeden żart. To ja na koniec powiem, mówiliśmy o średniowieczu, no i pojawiają się takie dowcipy, że nowe średniowiecze, dwóch papieży i epidemię.
A to nowe średniowiecze. No, ja bym chciał, żeby nowe średniowiecze nastało, czyli taka epoka wspaniała jak wiek XIII właśnie, tak, żeby się wszystko zaczęło odradzać, tworzyć wspaniale i tak dalej, i żeby należne miejsce ludzie przyznali Panu Bogu.
No właśnie, żeby... No
Świat powinien być, świat i cywilizacja powinny być Teocentryczne, chrystocentryczne, a nie antropocentryczne. To dotyczy wszystkiego. I liturgii, prawda, i naszego życia codziennego, i życia społeczno-politycznego. Wszystkiego powinno to dotyczyć, tak?
No cóż, to myślę, żeby tak podsumować, to nie wiem, czy się ksiądz zgodzi, zwalczmy epidemię modlitwą i lekami. No i żeby to się stało też może takim asumptem do właśnie pewnej refleksji i tego,
Oczywiście. O, już znalazłem teraz w międzyczasie ta parafia, znaczy miejscowość, tak, o której mówiłem, tam gdzie nie było ani ćwierć Niemca się nie pojawiło w czasie 6 lat po prostu tam, ani nikt nie zginął z powodu działań wojennych. Ta parafia nazywa się Garnek. Leży w centrum Polski, jakieś chyba, tak, około 70 kilometrów od Warszawy. No więc to warto tak to przytaczać ten przykład, prawda? No ludzie zawierzyli, to była wiara, która uczyniła, to był cud różańcowy w tej miejscowości.
no to na pewno warto.
Codzienny różaniec przed Najświętszym Sakramentem i ta miejscowość nietknięta pozostała po prostu. No ile takich znaków jeszcze potrzeba, ma Pan Bóg dawać? Tu na przykład statua Matki Bożej w całym centrum, epicentrum pożaru, wszystko spalone, spopielone, zwęglone, a figura Matki Bożej cała, zupełnie nietknięta, tak? Czy inne tego typu rzeczy. No, czy te cuda eucharystyczne u nas w Polsce, tak? No przecież to są tak mocne znaki, no ale jeżeli ktoś nie chce uwierzyć, nie chce nawet poprosić o łaskę wiary, no to nikt go nie zmusi, no to zawsze sobie jakoś to tam wytłumaczy, nawet już tak bardzo no, ewidentne sprawy, ewidentne znaki od Pana Boga, że po prostu będzie robił nie swoje właściwie, on myśli, że robi swoje, a robi to, co podpowiada mu przeciwnik, który go już wodzi na pasku, prawda? Więc to jest jakieś też i takie przy okazji, pod pretekstem, jak pod pretekstem bardzo często działalności charytatywnej, pomocy biednym, czy czemuś tam, troski jakiejś, tak? A chociażby teraz, żeby ludzie się nie zarazili, żeby nie narażać, pod takimi pretekstami, no przecież też i przeciwnik działa, bo chce nas odwieść od Chrystusa. Ale my się nie możemy dać. Jak najbardziej zachować potrzebne środki ostrożności, obserwować, nie narażać się niepotrzebnie, ale nie dać się też zwariować i nie rezygnować z Chrystusa, bo tylko w nim jest ratunek tak naprawdę.
No cóż, święte słowa, czas nam się akurat wyczerpał, bardzo dobre podsumowanie.
Dziękuję bardzo księdzu za rozmowę.
Ja również dziękuję, pozdrawiam serdecznie.
Przypomnę, moim Państwa gościem był ksiądz prałat Roman Kneblewski. Ja tylko oczywiście tradycyjnie zachęcam do udostępniania tego materiału i też przypominam, że do czasu jak sytuacja się nie unormuje, na naszym profilu facebookowym co niedziela o 10:00 transmisja mszy świętej trydenckiej. Polecamy się pamięci. I na tym kończymy. Do zobaczenia. Z Panem Bogiem.
Z Panem.